No to, to jest mój chyba ósmy dzień regularnego picia wody i wiecie, co jest w tym wszystkim najgorsze? Że to działa. A to znaczy, że ja będę musiał to robić do końca życia. <laughs> No co, no tydzień był ciężki, za tydzień mamy konwent. No nie będziemy o tym rozmawiać, tylko jakoś damy radę. Jak Bob budowniczy, bo on zawsze daje radę. Okej, nie przedłużając, to jest odcinek numer cztery. Więc ja będę mówił do Was, zakładając, że pewne rzeczy już wiecie. No, zwłaszcza, że z każdym odcinkiem zwiększam trudność rysowanych rąk. I to nie jest tak, że ja to robię świadomie, orientuję się o tym dopiero, jak zaczynam coś szkicować. No dramat generalnie. Więc jak mamy nasze spektrum, pozy otwarte anatomia, pozy zamknięte negative space i ostatnio omawialiśmy środek, czyli no perspektywę. Teraz jak ręka się nam zaciska, możemy włożyć w nią jakiś obiekt. No, co kubek, długopis, drugą rękę, bardzo dużo pieniędzy, co sobie manifestuję. No i tak naprawdę jeśli chodzi o pozy rąk z obiektem, to tutaj mamy bardzo dużą rozbieżność, jeśli chodzi o poziom trudności, bo no czasami coś takiego narysujemy w kilka minut, no a czasem wybierzemy sobie taki obrazek, że mamy ochotę to wszystko rzucić. No i zgadnijcie, jakie ja obrazki wybrałem na dzisiaj, a nie świadomie. No mimo wszystko takie rzeczy też musimy ćwiczyć, bo moim zadaniem jest tak naprawdę nauczyć Was rysować każdą pozę ręki, jaką sobie wymarzycie. A nie, trzy ręce na krzyż, w dodatku na słowo honoru. No i dlatego ostatnio powiedzieliśmy sobie, że no w tym wypadku będziecie potrzebować narzędzi. Dałem Wam narzędzia, a teraz czas na bardzo dużo ćwiczeń. I pokażę Wam też w ogóle dlaczego. I druga sprawa jest taka, że wcześniej wspomniałem Wam, że na każdego potwora jest sposób, a jeśli chodzi o rękę z obiektem, to tutaj dochodzi nam jeszcze wybór. Bo no to Wy decydujecie, czy chcecie najpierw narysować obiekt, a później rękę, czy najpierw rękę, a później obiekt. I to jest absolutnie Wasza sprawa, od czego zaczniecie, więc jeśli uważacie, że będzie Wam to prościej zrobić rysując inaczej niż ja, no to macie do tego pełne prawo. Naprawdę, rysunek jest bardzo indywidualną kwestią, no nieważne jak to zrobicie, ważne, że to zrobicie. No tylko dobrze by było się przy tym nie zamęczyć. Teraz jeszcze zanim przejdziemy do przykładów, na tym etapie powinniście już mniej więcej rozumieć, co się dzieje, co ja rysuję i dlaczego podejmuję takie decyzje, więc nie będę tłumaczył już każdej jednej rzeczy i ją zatrzymywał, bo wtedy te odcinki będą mi wychodzić po co najmniej godzinę każdy. Ja wiem, że niektórzy mogą powiedzieć teraz, nie, panie Demon, absolutnie nie będziemy mieć z tym problemu z tak długimi odcinkami. Ja będę mieć problem. Bo do tego wszystkiego będzie trzeba dodać napisy, potem jeszcze przetłumaczyć na angielski. Or maybe for some of you it's time to learn Polish. I mean, beautiful language and stuff. Także skupimy się na najważniejszych rzeczach i zobaczymy, jak to wyjdzie, więc lecimy. Teraz podkreślam, że to są rzeczy trudne. I co ja mam w ogóle na myśli, mówiąc, że coś jest trudne? No głównie to, że do takiej pozy trzeba podejść z szacunkiem i dystansem. Bo jak sobie stwierdzicie, a wygląda łatwo, co może pójść nie tak? No nie wiem, wszystko. Dosłownie jak później będziecie sprawdzać wasz szkic, to ten negative space was tak wyjaśni, jak ludzie siebie nawzajem w sekcji komentarzy.
Tych dla rodziców, no i nie tylko. No ale lecimy. Ogólnie to był też mój pierwszy szkic tego dnia. No nigdy wcześniej nie rysowałem tej konkretnej pozy, no więc postanowiłem skupić się głównie na kształtach, żeby mieć pewność, że no, zrobię to dobrze. I w tym wypadku narysowałem najpierw trochę ręki, a później linie pomocnicze na długopis. No, czy była to dobra decyzja? No, trzeba było od czegoś zacząć. Mamy już większość ręki, mamy kciuk, mamy też palec wskazujący. No i próbujemy rysować długopis. Teraz wyznaczamy kształty tam na dole, żeby jakimś cudem narysować resztę palców. Paznokieć, czyli to, co mówiliśmy ostatnio, że on nadaje kierunek temu, jak się skręca ręka. Prowadzę sobie linie pomocnicze, żeby narysować te palce. Rysuję kształty, żeby wyznaczyć dobry negative space, żeby wiedzieć, że to jest dobra odległość. Rysuję więcej kształtów. No i rysuję resztę ręki. I teraz sobie zmazuję te rzeczy, poprawiam, bo mogę w tym dłubać, ile mi się tak naprawdę podoba. Poprawiam paznokieć, poprawiam palce na dole. Też je trochę cieniuję, bo też zwróćcie uwagę, że tu jest dość sporo cienia. I to nam może pomóc albo niekoniecznie. Teraz, co tutaj się stało? No bo skupiłem się na rysowaniu kształtów, żeby mieć pewność, że proporcje odległości będą dobre. To, co mówiliśmy sobie ostatnio jeszcze raz, czyli paznokieć, no, z którego jestem bardzo zadowolony, bo w porównaniu z poprzednimi paznokciami, jakie rysowałem, wyszedł mi naprawdę ładnie. Jeszcze wracając do cienia, to to jest ta rzecz, która może nas zmylić, dlatego no, tak ważne jest to, żeby wszystkie te kształty były narysowane jak najdokładniej, bo wtedy macie pewność, że no, wszystko będzie w porządku. No i co teraz? Czy finish? Nie, będziemy rysować to jeszcze raz. Bo też jakby co z tego, że wyszło mi to raz. Ja mogę spróbować zupełnie innej metody, tak jak tutaj. I zaraz wam coś pokażę. Na razie patrzymy, przyglądamy się, co się tutaj dzieje. Nadzieję się niewiele, bo ja na tym etapie postanowiłem już zakończyć. I teraz tak, ja tutaj chciałem użyć mniej kształtów, jak widać poległem. I teraz dlaczego? No bo czasem bardzo ciężko jest nam wyznaczyć faktyczną odległość, zwłaszcza jeżeli jest to duża przestrzeń, tak jak tutaj, no, ta przestrzeń tej ręki. No i co, no po prostu doszedłem do momentu, gdzie stwierdziłem, że wolę zacząć to od nowa i to jest też jak najbardziej okej, bo nawet takie próby nas bardzo dużo uczą. Na przykład czego nie chcę robić w następnej próbie. Teraz w ogóle chciałem zacząć tę pozę z innej strony, czyli od długopisu, narysować go najpierw for science i żeby wam pokazać. No, czy mi to wyszło? No, ogólnie możecie już zobaczyć na tym etapie, że kąt nachylenia długopisu jest zupełnie inny, ale też zacząłem sobie od dołu, bo narysowałem najpierw te palce. Teraz chcę narysować kciuk, bo on jest w sumie no, następny w kolejności tego, co będzie mi w miarę łatwo. Chcę narysować resztę ręki.
Mm. I teraz wyznaczam sobie linie pomocnicze, bo chcę narysować kształty, ale tutaj już zaczyna mi coś nie wychodzić. I zaraz sobie powiemy dlaczego. No właśnie, to jest już ten moment. I ja Wam na wstępie powiem, że to tym sposobem też da się zrobić, no bo początek był super, ale w sumie co poszło nie tak? Dlaczego nagle nie zgadzają mi się te odległości? Raz jeszcze spójrzcie na ten kąt nachylenia długopisu i kąt nachylenia długopisu na naszym obrazku pomocniczym. I ktoś może powiedzieć, że ale on aż tak bardzo się nie różni. No ale też widzicie, jaką to nam zrobiło tutaj różnicę. I teraz moim zdaniem no, bardzo ciężko jest narysować prostą linię pod idealnym kątem, a tutaj widzimy, że ten kąt musi być idealny, żeby użyć tego jako nasz punkt odniesienia. No stąd żaba w butach klauna, bo mimo wszystko tą metodą też się da, ale no jak widzimy, no musimy być bardzo dokładni, bo koniec końców wszystko wyjdzie w praniu i... Aczkolwiek jeżeli wrócimy sobie do tego momentu, to jeśli postanowilibyśmy się tak naprawdę zatrzymać tutaj, olać w ogóle ten długopis, no to, to też by się dało zrobić, bo tutaj te proporcje już są o wiele lepsze. Tutaj na przykład musielibyśmy się skupić, żeby wyznaczyć dobrze tę przestrzeń ręki. Musielibyśmy dobrze na pewno poprowadzić tego kciuka. Tutaj tak naprawdę to by było całe do zmazania, bo to jest, tej przestrzeni jest tutaj mniej, a tutaj mi się zrobiło jej bardzo dużo. No i trzeba by było być konsekwentnym, jeśli chodzi o palce, ale jeżeli postanowilibyśmy tak naprawdę dłubać to o tutaj, to też miałoby rację bytu. Tylko trzeba by było po prostu wszystko to wyznaczyć dobrze. Teraz w ogóle zwróćcie uwagę, że jesteśmy już na szkicu numer cztery, no więc to też nie jest tak, że narysowałem coś raz, dwa i koniec, tylko ja walczę, dopóki no, nie będę zadowolony z moich ćwiczeń. To czasem może trochę potrwać. Więc tutaj już w ogóle postanowiłem zacząć od ręki i to jest tak naprawdę zaawansowana technika, do której dążymy, że ja te kształty i odległości po prostu widzę, no dlatego mogę lecieć samym konturem. I powiem więcej, moje oczy są już tak przyzwyczajone, że same tworzą sobie te kształty, linie, ale no mimo wszystko na tym sposobie też można się fenomenalnie wyłożyć. O czym sobie zaraz powiemy. No ale okej, narysowałem bazę. Długopis zostawiłem sobie na później, ale nawet jak zostawiłem go na później, to znowu widzimy, że ten kąt nachylenia też jest niekoniecznie dobry. No ale dłubię dalej, jakby to też jest okej. Nie musicie tego na początku widzieć. Takie rzeczy też wychodzą, jak skończycie rysować i potem to oglądacie i macie takie aj. No ale it's okej. Okej, paznokieć mogliśmy sobie zmazać, nam się nie podobał. O, poprawiamy te dalsze rzeczy. Powinienem rysować trochę więcej kształtów. No ale przy czwartym szkicu możecie już sobie poeksperymentować. Tak naprawdę. Z tym, jak chcecie to dalej rysować.
Jeszcze szybciej, wolniej, jak wam się tam podoba. Ok. Doszliśmy sobie do tego momentu i spójrzcie, że no, ta nasza odległość jest zdecydowanie za krótka. Ta ręka może i wygląda ładnie, bo no, na pierwszy rzut oka tak naprawdę jakby ktoś mi coś takiego pokazał, to miałbym takie okej, jakby spoko. Ale no ta odległość jest za krótka, to co wam mówiłem wcześniej, że no problem z dużą przestrzenią. I teraz porównajmy sobie ten nasz czwarty szkic z naszym szkicem numer jeden, który zrobiliśmy za pomocą kształtów pomocniczych. I teraz raz ten długopis jest zdecydowanie za długi, a dwa, no w porównaniu ta odległość jest zdecydowanie za krótka, ale jeżeli zmażemy to wszystko i poprawimy ten długopis, to są dwie rzeczy, no to będziemy mieć naprawdę ładną rękę. Więc to też nie jest tak, że cały szkic jest do wywalenia, bo jeżeli tam siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent szkicu jest w porządku, no to możemy poprawić te dwadzieścia procent i jest ok. Zaczynamy od nowa, jeżeli tak naprawdę więcej niż czterdzieści... Moment, matematyka, chwila. No jeśli zdecydowana większość jest źle, to zaczynamy od nowa, ale jeżeli jest tylko kilka rzeczy do poprawy, możemy je zmazać i narysować jeszcze raz. Zdecydowana większość mi się podoba, nie trzeba wtedy liczyć. Tylko teraz po raz kolejny powtarzam, to nie są zawody na to, kto ma największy kubek. No, bo rysowanie kształtów to naprawdę nie jest nic złego, wręcz przeciwnie, rysujecie ich tyle, ile potrzebujecie i w pewnym momencie będziecie ich potrzebować coraz mniej. No i jeszcze mniej. No i właśnie takie podejście to jest oznaka dużego kubka, no bo korzystam z pomocy, żeby później wyrosnąć na czada, co trzaska takie pozy w kilka sekund. No bo jak się pospieszę i oleję te kształty, no to nawet nie jest już normalny kubek, to jest ta filiżanka do espresso. Serio. Teraz dla przykładu, kochani, poza, przy której prawie zaliczyłem rage quit z własnej sypialni, ale dokładnie to się dzieje, jak nie respektujecie pozy i no, nie używacie kształtów, więc enjoy. Bo mówię, ok, polecę sobie konturem, nigdy tego wcześniej nie rysowałem, tej konkretnej pozy, to jest mój pierwszy szkic. Ale co może pójść nie tak? No wszystko może pójść nie tak. Naprawdę, ja myślałem, że nie jest mnie już w stanie nic, nic zdenerwować. Oprócz ludzi w internecie. I tutaj po raz kolejny kłania się zły kąt nachylenia długopisu, który mi to wszystko rozwalił. No ale dokładnie ta sytuacja, o, o której wam powiedziałem, że rysuję coś pierwszy raz, chcę pokazać, jaki ze mnie czat, a koniec końców nic mi nie wyszło. Bo ani sobie nie sprawdziłem później kształtów, tutaj w ogóle też to powinno być większe, to powinno być dłuższe. No i jedyne co mogę zrobić, to zacząć od nowa, no ale to też była próba, próba nas bardzo dużo uczy. Dlatego szkic numer dwa, tutaj już chcę sobie zaznaczyć jakiś najważniejszy negative space, żeby mieć no, punkt odniesienia, co też jest bardzo ważne. I raz jeszcze przejechałem się na złym kącie, po raz kolejny. Dlatego to jest naprawdę super ważne, no jeśli chcecie, żeby prosta linia była waszym punktem odniesienia, to musi mieć dobry kąt.
No i tak naprawdę to jest najtrudniejsze w tej pozie, ten kąt nachylenia długopisu, no bo jeśli wyznaczę go źle, to on mi poprzestawia całą rękę. No ale się poprawiłem, rysuję więcej kształtów. Rysuję ten drugi palec, który był w poprzednim szkicu za krótki. Też bardzo ważne jest to, żeby kciuk był odpowiednio duży. No ale tutaj też już doszedłem do momentu, gdzie nie wiem, co się dzieje, nie wiem, gdzie mam dalej dłubać, więc pozmazuję sobie jakieś rzeczy. Te punkty odniesienia też są bardzo ważne, bo od nich możecie lecieć dalej. Więc na przykład nie narysowałem w tym wypadku reszty ręki, tylko najpierw skupiłem się na palcach, na tej części i dopiero później staram się rysować rękę. I to też właśnie duża przestrzeń, którą możecie sobie rozbić na mniejsze kształty, też Wam bardzo pomoże, bo duża przestrzeń potrafi być tricky i rozwalić nam wszystko. No i tu doszedłem już do momentu, gdzie chciałem zrobić coś nowego, czyli porównać to, co narysowałem z moim obrazkiem, więc nałożyłem jedną rzecz na drugą. I tutaj, jeżeli moim punktem odniesienia był długopis, przyłożyłem mój długopis do tego długopisu, który jest tutaj, no i widzicie, że tutaj wszystko tak naprawdę jest, no, jest nie tak. No i na tym etapie powinienem stwierdzić, ok, dużo rzeczy jest nie tak, zaczynam od nowa, ale stwierdziłem, nie no, kurczę, coś musi być ok, więc moim punktem odniesienia będą teraz palce. Ja to po prostu trochę obrócę i zobaczę, co się stanie. I jak to obróciłem, to okazało się, że zdecydowaną większość mam dobrze, bo muszę poprawić tylko ten palec, muszę poprawić ten palec o tutaj, no muszę poprawić cały długopis, bo on był ogólnie źle, ale to jest znowu tylko kilka rzeczy i to jest też niesamowite właśnie w negative space i kształtach, że no jeżeli je rysujecie, to coś musi być dobrze. I nawet jeżeli myślicie, że szkic jest do wywalenia, to okazuje się, że go potem obrócicie i nagle jest okej. Tak, więc poprawiłem sobie ten palec, ale też z frustracji narysowałem kaczkę skaczącą do pudła, bo no czasami takie rzeczy ciężko, ciężko. I teraz szkic numer trzy, bo jesteśmy już o krok bliżej do narysowania tej pozy dobrze. Tu w ogóle spróbowałem jakiejś konstrukcji, tym razem skupiłem się na ręce. O, zrezygnowałem już z rysowania długopisu na tym etapie. No i co? No i rysuję sobie te palce. Chciałem powiedzieć główne palce, ale to tak naprawdę... No główne palce w sumie to by był nasz palec... Główne palce to palce, które są na pierwszym planie, czyli w tym wypadku kciuk i palec wskazujący. Je możemy narysować najpierw, a potem resztę. No i tutaj znowu kłania się po raz kolejny zły kąt nachylenia długopisu. O, też wydaje mi się, że ten negative space nie jest dobry, bo znowu ten palec jest za krótki, ale został poprawiony, więc no wyciągam wnioski z moich przeszłych błędów. Fajnie by było, gdyby w życiu też tak było. No i doszedłem do tego momentu, mimo to znowu nie jestem zadowolony.
No więc no, narysuję to jeszcze raz, no co innego mogę zrobić. No i co, nasz szkic numer cztery, no bo teraz patrzcie, czasami potrzebujecie o wiele więcej szkiców, żeby w ogóle zrozumieć, jak ten obiekt działa, bo to nie jest tak, że raz i gotowe, tylko no walczę, dopóki mi nie wyjdzie. No bo czasem wyjdzie dopiero przy szkicu numer pięćdziesiąt, ale no to znaczy, że w końcu zrozumiałem tę przestrzeń i no najwidoczniej tylu prób potrzebowałem. No i też nie musicie robić tego wszystkiego naraz, no czasami najlepiej coś sobie odłożyć na później, jak się już za bardzo zirytujecie daną pozą i to też jest okej. A szkic numer cztery to w ogóle sobie stwierdziłem, że wyznaczę ten najważniejszy negative space. I tu też tak naprawdę e, fajna sprawa to jest to, że jak za dużo się dzieje w danej przestrzeni, to możecie ją sobie po prostu zakolorować i wrócić do niej później. No i tu jak się skupiam na tym negative space, to już wygląda lepiej, ale to też jest mój szkic numer cztery i dobrze by było, żeby już w końcu coś zaczęło mi wychodzić, ale też jak nie wychodzi, to jest, jest okej. No rysuję sobie paznokcie, poprawiam te rzeczy, poprawiam ten cień. Mm. Okej. No i teraz co tu się stało? Zły kąt nachylenia długopisu, ale moja ręka nie wygląda tak źle. Przyłóżmy to sobie o tutaj. I kurczę, nagle się okazuje, że jest dobrze. Tylko trzeba było ją trochę obrócić, bo też czasami z jakiegoś powodu jest tak, że coś narysujemy, ale obrócimy to delikatnie w którąś stronę, ale jest dobrze. Z jakiegoś powodu jest dobrze. Ja dalej, ja też jestem w szoku, że jest dobrze. No bo jak patrzę też sobie na to i patrzę sobie na to, to mówię, nie, to nie może być to samo, no. Ale no widzieliśmy, że to jest to samo i tu też właśnie to są detale, to jest cień, to są te wszystkie rzeczy, które was mogą zmylić, bo ja na tym etapie też bym sobie stwierdził, że nie, kurczę, to nie może być dobrze, więc mi się wydaje, że powinienem zmienić bardzo dużo rzeczy. Ja zacznę poprawiać tak naprawdę błędy, które nie istnieją i pogrążę się w sumie, nie wiem po co. Więc też no, ważne jest to, żeby sobie porównywać te rzeczy. No i nie ufać sobie, tylko ufać kształtom, bo no, w tym wypadku kształty tak naprawdę nam pomogły do tego stopnia, że no, to jest w porządku, więc no, jedyne co mogę powiedzieć to good job. Jakimś cudem. I tu Wam jeszcze chciałam pokazać te nasze próby, te nasze szkice. Pierwszy, tam chyba trzeci i czwarty. No i na pierwszy rzut oka te różnice nie są aż tak duże, ale no mimo wszystko jak się przyjrzymy, to one są widoczne, więc no tylko się cieszyć z czegoś takiego, że w końcu się udało. I tutaj mamy kolejną pozę. Postanowiłem zacząć od kubka. O, no ale jeżeli chodzi o ten szkic, to no pierwszy szkic jest jak pierwszy naleśnik, no albo pierwsze dziecko. No ale co, narysowałem sobie kubek i postanowiłem wyznaczyć sobie trzy kształty na górze kubka i od nich mogę narysować sobie ten palec. I widzę już, że dół kubka mi się nie zgadza, no ale wyznaczę sobie trzy kolejne kształty i tak naprawdę mogę to poprawić. Teraz rysuję paznokieć. Jest za bardzo obrócony w górę, przez co ten palec wygląda dziwnie, ale it's okay. Rysuję kolejną linię, która mi pomoże wyznaczyć to, gdzie jest ten palec na górze.
No i próbuję rysować resztę ręki. Ale jak widzicie, tutaj został postawiony X. No bo początek był dobry, ale czego ja tutaj nie zrobiłem? No więcej kształtów powinno być narysowane, no ale też no pierwszy szkic zapoznaję się dopiero z pozą, mogę dojść do momentu, gdzie stwierdzę, ok, od nowa. No i rysujemy szkic numer dwa. No więc szkic numer dwa zaczynamy tak samo, bo początek był dobry, więc znowu rysujemy te trzy kształty, od których wyznaczymy sobie kciuk, znowu poprowadzimy tę linię, która pomoże nam wyznaczyć ten palec na górze. Znowu sobie poprawimy kubek w ten sam sposób i jak narysujemy sobie ten palec, no to będziemy chcieli rysować resztę ręki o tutaj. Mm. Okej. Tutaj w ogóle coś mi się nie zgadza. A tak, dobra, to zostało poprawione, to zostało dorysowane, paznokieć, czy on będzie poprawiony? Został poprawiony. Nie tak jak powinien, ale, ale okej. Mm. I teraz doszliśmy do czegoś takiego. I ja na to patrzę, mówię, mi się to nie podoba, to nie może być dobrze, ale teraz to sobie porównajmy. I teraz jak to sobie porównaliśmy, to to jakimś cudem jest dobrze, bo wyznaczyłem dobrze tą przestrzeń, ten palec powinien być minimalnie krótszy i troszkę w tą stronę, ale overall jakby jest ok. Kciuk też jest w tym miejscu, w którym powinien, kubek w ogóle też jest tak duży, jak powinien być. Tutaj powinienem to sobie pociągnąć. No i poprawiam sobie te rzeczy, bo poprawiam sobie te rzeczy, reszta ręki. Ale ja nadal patrzę sobie na to i patrzę na to i mówię, nie, to nie może być to samo. No ale po raz kolejny cień, detale, więc no, po raz kolejny nie można <laughs> sobie ufać. I teraz ostatnia poza na dziś, która jest mimo wszystko najcięższa z nich wszystkich i zaraz pokażę Wam dlaczego. Tutaj już leciałem sobie konturem, co nie zmienia faktu, że no nie powinienem, chociaż no czasem w ten sposób zapoznajecie się z pozą, jak już trochę rysujecie, że robicie po prostu kontur i wtedy porównujecie wasz szkic z tym, co jest, z tym, co rysujecie i wtedy widzicie, które elementy wam nie wychodzą, których elementów nie widzicie dobrze, no ale dojdziemy sobie do tego. Tak, więc tutaj najpierw postanowiłem narysować rękę i od tej ręki postanowiłem narysować kubek, bo no przestrzeni kubka jest tutaj zdecydowanie mniej. No i sobie w tym jakoś dłubię. Poprawiam te rzeczy, ale po raz kolejny no tutaj mamy do czynienia z dość sporą przestrzenią i dobrze by było ją podzielić jakimiś kształtami, bo no jak wyznaczycie źle przestrzeń, to, no to, to wiecie po prostu, że wasz rysunek jest źle. No ale to też na pierwszy rzut oka nie wygląda tragicznie, jakby jak to porównamy, to jest tragicznie. Teraz rzeczy do poprawy. Rzeczy do poprawy to jest na pewno ten palec, to jest na pewno ten palec i to jest na pewno ta odległość. Tak jak mówiłem, no big space, big problem. Ale okej, to jest, to jest tylko kilka rzeczy, więc wracamy sobie do tego naszego szkicu, no i teraz będziemy używać kształtów, żeby je poprawiać. Bo też, no, na tym etapie jak najbardziej używam kształtów, żeby to poprawić.
Zob- a, zobaczyć, co jest tutaj dobrze, niedobrze. Tak, no to wszystko możecie zmazać. O, po- podzielenie dużej przestrzeni na mniejsze kształty, jak najbardziej w porządku. Mm. Okej. Co teraz? Bo nie pamiętam. No, kciuk jest poprawiany, paznokieć jest poprawiany, tamten palec u góry też jest poprawiany. Porównujemy sobie teraz i widzimy, że ten palec dalej jest źle, dalej nie widzę ten, tej odległości. To powinno być też troszkę mniejsze o tutaj i no on jest zdecydowanie za wąski, on powinien być grubszy. Ten kciuk w miarę jest ok, i, ale już tutaj tą przestrzeń wyznaczyliśmy w porządku, więc tutaj jest ok. Więc wiem, na czym muszę się skupić, na tym palcu zdecydowanie. To jest mój największy problem z tą pozą, ten palec. No więc będziemy rysować to jeszcze raz. I teraz co zrobiliśmy? Czasami też dobrze jest sobie po prostu zaznaczyć jakiś, jakąś część linią, żeby lepiej widzieć tą linię, bo czasami ciężko nam jakiś... Też jestem w szoku, jaka ta linia jest krzywa, zwłaszcza że później to nie miało aż tak dużego znaczenia, co nie zmienia faktu, że powinienem nauczyć się rysować bardziej proste linie. But it's not like I'm straight, so it's fine. Okej, tutaj sobie już zaczęliśmy tę pozę bardziej dzielić tymi kształtami na jakieś mniejsze kształty, żeby po prostu mieć pewność. I też zwróćcie uwagę na to, że ten palec sobie zostawiłem, ja go narysowałem do pewnego momentu i skupiłem się na reszcie, bo też możecie zrobić tak, że no, narysujecie coś do połowy i zostawicie to na później, zwłaszcza jak sprawia wam problem, bo chcecie się na końcu na tym skupić najbardziej. No to, co działało, czyli podzielenie tej przestrzeni. Mm, rysuję resztę. Też mogę sobie dłużej tą linię poprowadzić. Zmazuję wszystko, dodaję jakieś detale. Mhm. A, no i teraz walczę z tym palcem. Walka to jest bardzo dobre słowo. Czy doszedłem już do momentu? Ja poprawiłem sobie coś. Ok. I tutaj jesteśmy już w tym momencie, gdzie mówię, jest git, porównam to sobie, zobaczę, co jest nie tak. No i w tym wypadku po raz kolejny ten palec, tutaj tego aż tak dobrze nie widać, ale jeszcze on jest, o właśnie, bo on jest w perspektywie i to jest tutaj najcięższe, bo tutaj też ten kciuk jest w perspektywie, ten palec jest w perspektywie i mój mózg próbuje to zrozumieć, ale jeszcze tego nie rozumie. Więc no, ten palec tak naprawdę jest do poprawy. Będziemy go sobie teraz poprawiać, bo większość naszego obrazka jest dobrze. Szkicu. Większość naszego szkicu jest dobrze. No więc próbujemy jeszcze raz rysować ten nieszczęsny palec. Używamy kształtów, walczymy z nim. Hmm.
Też paznokieć kciuka mi się tu bardzo nie podobał, więc kciuk też będzie poprawiony. No ale teraz dobra, poprawiłem, ale tak naprawdę poprawiłem to źle, bo mm, mój palec jest odpowiednio szeroki, ale no perspektywa leży, bo tak naprawdę to, co ja narysowałem, jest granatową linią, to jak powinienem to narysować jest tym turkusem, nie widzę kolorów. No i tutaj jeszcze pozostaje nam o ta przestrzeń. I tutaj tak samo próbowałem coś jeszcze poprawiać z kciukiem, ten kciuk też powinien być bardziej w dal, ale też narysowałem go tak, no niekoniecznie dobrze. I też dlatego powiedziałem, że ta poza jest najcięższa, bo tutaj jednak te palce w tej perspektywie są naprawdę problematyczne i im trzeba poświęcić bardzo dużo uwagi, bo one też no, w końcu wam wyjdą, ale trzeba je trochę porysować. To niestety tak wygląda. Ale teraz spójrzcie, jak porównamy to sobie z daleka, to no, tego aż tak bardzo nie widać, bo to też miałoby rację bytu, jako ręka, którą sobie narysujecie, nie wiem, zrobicie line art i możecie tego użyć po prostu, bo to są już naprawdę takie drobne szczegóły, ale my musimy zwracać na nie uwagę po prostu, no żeby nasz rysunek był jak najbardziej poprawny i żebyśmy jednak faktycznie dobrze widzieli te rzeczy, no co nie zmienia faktu, że jak się uczycie, to no, osiemdziesiąt procent to nie musi być idealne w stu procentach, bo gdyby to było idealne w stu procentach, to no to by już był naprawdę wow. No ale osiemdziesiąt procent nam jak najbardziej wystarczy, bo jak pokażecie coś takiego komuś, to ktoś na pierwszy rzut oka może powiedzieć jakby jest okej, mi się podoba. Zwłaszcza, że ludzie zwracają uwagę na zupełnie inne rzeczy, na przykład o, kolory mi się nie podobają. Morał jest taki, że my w końcu zaczniemy zauważać te kształty, tylko no musimy naprawdę dużo ćwiczyć, bo pokazałem wam dzisiaj, że mi rzeczy nie wychodzą za pierwszym razem, tylko no w moim przypadku to jest zazwyczaj szkic numer cztery, trzy albo dwa czasem, ale nawet nie dwa, tylko ten szkic numer cztery już jest taki porządny. A nie zawsze tak jest. Czasami to może być, pamiętam, rysowałem kiedyś jakąś rękę, uparłem się, że ja to narysuję i to był szkic numer dwanaście, a nadal mi się nie podobało, więc no trzeba walczyć. No i wydaje mi się, że też to chcą nam przekazać ci wszyscy ludzie, którzy mówią, że jeśli chcesz lepiej rysować, to musisz ćwiczyć. Tylko fajnie jednak powiedzieć, co ja mam ćwiczyć i na co mam zwracać uwagę, no chociaż też mam teorię spiskową, że oni też tego do końca nie wiedzą i też będą w takim samym szoku jak wy, kiedy w końcu wam wyjdzie. Cheers. Dlatego po co ćwiczymy? Żeby nasze oczy zaczęły przyzwyczajać się do kształtów, no odległości i przestrzeni, no która faktycznie jest na tym obrazku, który rysujemy. Tylko też trzeba być konsekwentnym i robić to dobrze, no bo ja jak byłem młodszy, zrobiłem masę szkiców, no, które mi prawie nic nie dały. No jedyne co, to wyrobiłem sobie rękę, chociaż no po dzisiejszych krzywych liniach A muszę więcej ćwiczyć. Tylko teraz weźcie poprawkę na to, że to, co wam powiedziałem, jest super w teorii. Jeśli będę ćwiczyć, będę świetnym artystą. No z poprawką na to, że jesteśmy tylko ludźmi. No, ludzie się nudzą, ludzie się denerwują, ludzie mają gorsze dni, ludziom się nie chce. No i to też jest jak najbardziej w porządku i o tym też sobie później porozmawiamy, bo tych rzeczy też nie można ignorować, bo no też są, wiecie, part of our journey. Nie umiem dziś mówić. A w ogóle jeszcze myślałem, co ja chcę zrobić z blogiem na naszej stronie, ale będę tam chyba po prostu wrzucać wam ćwiczenia uzupełniające do każdego odcinka, no bo ja też muszę ćwiczyć, niestety. I mi też się nie chce, bo wolałbym sobie pograć, zwłaszcza że kupiłem sobie taką świetną grę. Ale jakoś sobie damy radę, nie wiem, mocą przyjaźni, bo to rozwiązuje każdy konflikt. Chyba. Kochani, także ja wam bardzo dziękuję za dzisiaj. Jeśli macie jakieś pytania, to no, zapraszam. W następnym odcinku będzie zestaw ćwiczeń i no to oficjalnie zakończy nam ręce. A później będziemy męczyć się z głową. A może to dobry moment, żeby wyjechać i zostać czyimś utrzymankiem. Chociaż z moimi standardami. No nic, życzę wam miłego rysowania i widzimy się, mam nadzieję, niedługo, no chociaż konwent za tydzień. A jakoś sobie poradzimy, także macham, pa pa.